Co oglądać?
No coś otworzy.
Znowu ma tego?
Ta, siedem skrzynek kolejnych. Jest.
Badger. Jeszcze mu dropnie dyła kolejna, mogę założyć.
Ja się nie mogę założyć.
Emila dropniesz.
Emila dropnie.
Pałkę. Ci raz dropnie.
Nie, Fałka też było za dużo. Emil, bo już takie trzy skrzynki pewnie będą.
No. Jakieś cierpko dropu, S T G, Golda nie ma. O, lipa będzie.
No. Teraz Emila. Po Emila weź W Z T. Pociśnij jedną skrzynkę.
Nic.
Mówiłem, nie za dobrze.
Nic mu nie wypadnie. Zero. O, co?
Ja pierdo.
Jebany. Wiedziałem.
Nie wierzę.
Chyba jak?
No cóż, odezwij się. Bo ja to właśnie nie...
Kupił W G.
Dawaj.
Nie ma
Drobną Z japońską.
Jeszcze Badgera dropnie.
dofinansowania od W G.
No, ja dwójkę.
Dostał.
Nie dawajcie mu szans.
To jest Badger. Siądzie jak nic.
Nie.
Dobra.
Ale to W Z, no nie. Ale tak jeszcze muszę zrobić amunicję i pelki. A mają.
Ma, bo on sprzedał i dostał i tak golda. Przecież on musiał sprzedać i dostał za darmo.
Hmm.
Ja już ją.
Ej, kto może mi to kupić tysiąc pięćset golda? Kupu, kupię czarne i będę robił e, streama. To no czyż dawaj to to na dychy.
Gawron.
Co?